Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.
Witam serdecznie. Wszyscy kapitulują we wrześniu, a my wytrzymamy do października. To zdanie oczywiście dotyczy obrony Helu w 1939 roku, który był najdłużej broniącym się polskim ośrodkiem na początku II wojny światowej. Ale żeby nie spłycać całej opowieści do tego, że Hel bronił się tylko 32 dni i w związku z tym, że ostatnio była rocznica kapitulacji Helu, chciałem wam ten temat dzisiaj troszeczkę przybliżyć. Ale jak zwykle zacznijmy od początku. Hel do Polski trafia wraz z odzyskaniem przez Polskę niepodległości i pozyskaniem Pomorza w 1920 roku. Wtedy też dostrzeżono jego pewien potencjał militarny. Otóż wcześniej nie było tam żadnych stanowisk artyleryjskich, nie było tam żadnych dział. Te rybackie wsie i miasteczka, które tam się znajdują, zaczynały służyć jako kurorty, jako miejsca wypoczynku. Zresztą XIX wiek i turystyka to już temat wam dobrze znany. Hel to taka niezatapialna twierdza, a przynajmniej teren, który ma szansę taką twierdzą się stać. W związku z tym, że podczas I wojny światowej rozwój artylerii był bardzo dynamiczny i powszechnie były już stosowane działa o zasięgu nawet do 30 km. Gdyby na Helu umieścić takie działa, to można by skutecznie zablokować dostęp do Gdańska, jak i później się okaże Gdyni. W razie potencjalnego zagrożenia, konfliktu militarnego, helskie działa będą bronić dojścia do naszych portów. Ten pomysł spotkał się z mieszanymi opiniami. Ale był taki pan, nazywał się Heliodor Laskowski, wybitny artylerzysta, który kończył szkoły nie tylko w Polsce, ale i za granicą. To on przeforsował utworzenie rejonu umocnionego w Helu. Od 1936 roku Hel oficjalnie nosił miano rejonu umocnionego, co bardzo skutecznie zabiło turystykę na kolejnych kilkadziesiąt lat, ale za to powstało tam wiele dział, stanowisk artyleryjskich, bunkrów, schronów, a także kolej wąskotorowa, która to wszystko miała spiąć w jeden system. Dzięki kolei wąskotorowej zarówno żołnierze, jak i amunicja mogły być w miarę sprawnie przemieszczane między stanowiskami artyleryjskimi, schronami, portem wojennym, a magazynami amunicyjnymi. Powstało 24 km torowisk, w tym wiadukt, który jest zabytkiem techniki. Wiadukt, gdzie kolej wąskotorowa przyjeżdża pod koleją tradycyjną. Na Helu również zamontowano nasze największe działa, które posiadaliśmy w 1939 roku, czyli 31. baterię cyplową.
którą to załoga nazwała na cześć Heliodora Laskowskiego właśnie, w związku z tym, że to on przeforsował i przekonał osoby u władzy do tego, że taka inwestycja na Helu ma sens. To też bez wahania te największe działa, które zostały tam zainstalowane, nazwano właśnie na jego cześć. Były to działa szwedzkiej produkcji Boforsa. Charakteryzowały się kalibrem 152,4 mm. I takie działa pozyskaliśmy 4. Co ciekawe, Polska Szwedom nie zapłaciła pieniędzmi za te działa, a zapłaciła węglem. A konkretnie przekazano Szwedom 125 tysięcy ton węgla. Półwyspu również miały bronić nasze okręty, a raczej miały osłaniać półwysep, będąc jednocześnie osłaniane przez polską artylerię stojącą właśnie na Helu. Niestety sytuacja polityczna potoczyła się w taką stronę, że konflikt, który wisiał w powietrzu, to konflikt przede wszystkim z Niemcami. W związku z tym trzy nasze niszczyciele zostały odesłane do Wielkiej Brytanii w 1939 roku, żeby ich po prostu nie stracić przy miażdżącej przewadze wroga. Niemniej jednak okręty podwodne zostały. Został Gryf, został Wicher, dwa duże okręty. Okręty podwodne w ramach akcji Worek miały osłaniać Półwysep Helski. Miały pilnować, żeby do niego nie zbliżały się żadne niemieckie okręty wojenne, żeby niemieckie wojska nie mogły dokonać desantu na półwysep. No, jednak Niemcy nie byli głupi i doskonale wiedzieli, że gdzieś w morzu czają się polskie okręty podwodne, a zatem wysyłanie jakichś dużych transportowców, jakichś pancerników na niewielką odległość od półwyspu zapewne skończy się bardzo źle dla tych jednostek, ponieważ okręty podwodne czekają. A zatem w pierwszej kolejności zorganizowano masowe naloty i bombardowania. Lotnictwo niemieckie z ogromną pieczołowitością od momentu wybuchu II wojny światowej wyszukiwało polskich okrętów podwodnych tak, aby je namierzyć i unieszkodliwić. To spowodowało, że niedługo po tym zapadły decyzje, że kto może, niech ucieka do Wielkiej Brytanii, a jeżeli się nie da, to do jakiegoś neutralnego portu. Wraz z kolejnymi dniami września 1939 roku trzy okręty polskie, Ryś, Żbik i Sęp, odpłynęły do Szwecji, natomiast Orzeł i Wilk przedostały się do Wielkiej Brytanii. W sierpniu 1939 roku zarządzono ewakuację półwyspu. Aczkolwiek trzeba przyznać, że lokalnych mieszkańców siłą nie zmuszano do tego, aby półwysep opuścili. Jeżeli ktoś bardzo chciał zostać, no trudno. Jego ryzyko. Żołnierze w lasach budowali ziemianki. Takie prowizoryczne drewniane schrony, które służyły do odpoczynku, do tego, żeby schronić się przed nalotem, ale jednocześnie powodowały, że nie trzeba było wracać do jednostek gdzieś w mieście i żołnierze mogli bacznie obserwować cały półwysep, nie dopuścić do desantu.
Część żołnierzy w tych drewnianych schronach spędziła cały okres obrony Helu. Niemcy spodziewali się tego, że polskie okręty podwodne będą polować na niemiecką Kriegsmarinę, a zatem okrętów póki co za bardzo nie zbliżali. Za to zmasowane naloty, które były organizowane na półwysep, mogły robić wrażenie. Czasami po kilka nalotów dziennie, w każdym z nich brało od kilkunastu do nawet kilkudziesięciu samolotów. A to spowodowało, że polska artyleria przeciwlotnicza miała co robić i przez cały okres obrony zestrzeliła 32 niemieckie samoloty. Polskie działa baterii Laskowskiego skutecznie również odstraszały zbliżanie się niemieckich jednostek do samego Helu. Oczywiście żołnierze funkcjonowali na całym półwyspie, ten rejon między Helem a Juratą po prostu był najbardziej zmilitaryzowany. Ale jeszcze w 1939 roku utworzono kolejny ośrodek obrony w Jastarni, zaminowano dojście na półwysep, tak aby w razie czego można było wysadzić takie zapory minowe utworzone z głowic torpedowych i doprowadzić do przerwania półwyspu, co miało utrudnić przemieszczanie się wojsk przeciwnika, a przede wszystkim uniemożliwić wjazd pojazdów pancernych na półwysep. Schleswig-Holstein, który ostrzeliwał Hel z Westerplatte, był bardzo nieskuteczny. Obrońcy Helu wspominali to w ten sposób. Widać, że Schleswig strzelił. Słychać, że Schleswig strzelił. I dolatuje pocisk. Nie chcę przeciągać audycji, ale od momentu jak widać, że Schleswig stojący przy Westerplatte oddał salwę, do momentu aż pociski dolatują do Helu, plus minus mijają 2 minuty. Z tej odległości Schleswig w dużej mierze strzelał po to po prostu, żeby strzelać. Nie był to ogień precyzyjny, Niemcy mieli duży problem, żeby wstrzelić się w cel. Półwysep z daleka wygląda po prostu jak las. Tym bardziej, że Polacy stopniowo różnego rodzaju wysokie punkty wystające ponad korony drzew, ułatwiające branie poprawki na strzał, stopniowo rozbierali i wysadzali, tak aby ten ostrzał Niemcom jeszcze bardziej utrudnić. 20 września Schleswig-Holstein wypłynął z Gdańska na potyczkę z Helem. W pewnym sensie ta potyczka pozostaje nierozstrzygnięta, a w pewnym sensie można powiedzieć, że Schleswig ją przegrał, ponieważ pociski wystrzelone z baterii Heliodora Laskowskiego przebiły się przez pancerz wieży, uszkodziły działa dziobowe na Schleswigu. No i Niemcy jak to zobaczyli, to stwierdzili, że koniec podpływania bliżej półwyspu. Można utracić okręt. A, tam pal 6 w ten okręt, to był pływający złom. Szkoda ludzi. Gdyby polskie działa trafiły w magazyn amunicyjny, ze Schleswiga wiele by nie zostało, a większość marynarzy na jego pokładzie zapewne by zginęła i utonęła. Od wieczora 2 września w helskim porcie również cumowały Wicher i Gryf, które miały stać się stacjonarnymi stanowiskami artyleryjskimi, najdroższymi stanowiskami artyleryjskimi, jakie mieliśmy w 1939 roku.
Padł rozkaz wygasić piece, wyokrętować załogę, na pokładzie mieli zostać tylko i wyłącznie artylerzyści, którzy od strony południowej mieli osłaniać półwysep. No i początkowo miało to nawet sens, ale Niemcy jak tylko zauważyli, że okręty te stoją w porcie, to zorganizowali zmasowane naloty na port wojenny. Jeden, drugi udało się przetrwać, ale trzeci okazał się niestety skuteczny i zabójczy zarówno dla Gryfa, jak i Wichra. Potem nadludzkim wysiłkiem padł rozkaz, aby zdemontować działa z Wichra i te ustawić jako stacjonarne stanowiska artyleryjskie po północnej stronie. Rozpoczęło się wylewanie betonu na fundamenty. Zdemontowano działa z okrętów i metr po metrze, z ogromnym wysiłkiem, na drewnianych belach, przez piaskowe wydmy, przetaczano stopniowo te działa, tak aby pod koniec września umieścić je na swoich stanowiskach artyleryjskich. Niestety jednak cały proces trwał na tyle długo, że działa te zdążyły tylko oddać salwy próbne, bo rozpoczęły się rozmowy dotyczące kapitulacji. Tuż przed podpisaniem samego aktu kapitulacji helskiej obronie przeciwlotniczej udało się zestrzelić niemiecki samolot, a jeden z niemieckich trałowców wpłynął na minę zostawioną przez Wilka i spektakularnie wyleciał w powietrze. Hel skapitulował 2 października 1939 roku. To nie jest tak, że brakowało jedzenia i amunicji. Jedzenia było jeszcze bardzo dużo. W momencie kapitulacji otworzono magazyny żywieniowe i rozdano całe jedzenie żołnierzom, tak żeby przez pierwsze dni w obozie mieli co jeść. Niektórzy wspominali, że dostawali tak duże kawałki szynki, że nie mogli jej donieść. Policzono, że na wysokich racjach żywnościowych dla całej załogi Półwyspu Helskiego jedzenia starczyłoby jeszcze na kolejne pół roku. Z amunicją było troszkę gorzej, może nie aż tak, że starczyłoby jej na pół roku. Chodziło o co innego. Polska de facto przestała znowu istnieć. Ginąć, żeby ginąć nie ma sensu. Krew polskiego żołnierza jest zbyt cenna, żeby przelewać ją dla zasady. Zostaliśmy osamotnieni. Skapitulowała Warszawa, Rosja sowiecka wbiła nam nóż w plecy, Polska znika z mapy. Hel jest ostatnim broniącym się polskim ośrodkiem. Tym bardziej, że dwa oddziały złożone z rekrutów zaczęły się buntować. Chciały odbić port w Jastarni i poddać się Niemcom. To musiało być naprawdę przerażające przeżycie. Wszędzie dookoła jest już cisza. Działania wojenne się zakończyły, a na Hel ciągle spadają bomby. Na Hel ciągle spadają pociski artyleryjskie. Żołnierzom, którzy trafili do wojska z poboru, zaczęły wysiadać nerwy. No i tak na dobrą sprawę w warunkach wojennych za tego typu zachowanie kara może być tylko jedna. Sąd, rozstrzelanie. Ale dowódcy, nie chcąc kończyć tej chwalebnej obrony Helu w tak krwawy sposób, przystępują do rozmów kapitulacyjnych.
Akt kapitulacji został podpisany w Grand Hotelu w Sopocie, a żołnierze później na statkach przewiezieni do Gdyni, gdzie byli spisywani i w większości trafili do obozów. Niemcy potem infrastrukturę na Półwyspie rozbudowali, ale to oczywiście temat na zupełnie inny odcinek. Dziękuję za dziś i do usłyszenia za tydzień w kolejnym odcinku.
Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.